Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z FNAF Tower Defense i słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie ogarniali dość dużo opening, mamy 210 tysięcy tych tutaj księżyców potężnych, także zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem, no i dzisiaj kolejny odcineczek z eventu tak naprawdę, wiecie, ten event trzeba ogarniać, trzeba to porobić i jak najbardziej ja chcę to zrobić, dlatego dzisiaj, słuchajcie, mam taki plan, żeby kupić sobie tego Alien Helpiego, to na początek, kupujemy Alien Helpy za 30 tysięcy księżycy. Księżyców, no, nie wytrzymam, nie? Dobra, nie umiem mówić. Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o ten Space Pack 1, to oczywiście go kupujemy. 30 tysięcy księżyców <laughs> bierzemy i uwaga, pyk, kupiony. I zobaczymy, czy uda nam się wydropić Shiny. Jak dobrze wiecie, ja sobie kiedyś kupiłem, tak dla przypomnienia, Shiny Huntera, także z 2% mamy 4% na Shiny, co jest o wiele większym procentem. Niestety problem jest taki, że wcale tego Shiny tak dużo mi nie leci, więc słuchajcie, i tak nie ma szału właśnie. No mamy Alien Helpiego zwykłego, niestety lipa. No ale dobra, nie ma co, wiecie, jakoś giga płakać. Wyekwipujemy sobie tego Alien Helpiego, zobaczymy, co on w ogóle robi, bo to jest najważniejsze, czy on w ogóle ma jakiś sens. Zobaczmy, jest to ekskluzywna postać i totalnie go nie widzę. Dobra, to może wpiszmy, bo tego szukał do jutra. Alien Helpy Secret. Splash bijący 900 do 1700, 20-25 range'a, no i cooldown 2 do 1,6, czyli taka, powiedziałbym, troszkę kupcia, nie? Troszeczkę tak, no, nic specjalnego. No i słuchajcie, wbijemy mu na przykład takiego Puppet's Nightmare'a. Myślę, żeby było całkiem nieźle. Przy okazji musimy zrobić też nowe questy do Event Passa, czyli po prostu pokonać kilka giereczek i słuchajcie, jak najbardziej na odcinku to zrobimy, bo wtedy wbijemy jeszcze więcej tutaj tych, słuchajcie, poziomów. Mamy 23 poziom już robiony, także serio, no nie ociągałem się, nie jest najgorzej. Nie, że jestem jakiś, wiecie, mega szybki, no ale też się nie ociągałem. Lecimy sobie na lobby i słuchajcie, zróbmy dla Alien Helpiego jakiś mały taki bonusik, wiecie, bez szału, no ale jednak jakiś. Teraz tak, czy coś tutaj mamy zrobione? Ja tam nawet dokładnie nie wiem. Summon 2,5 tysiąca razy. Wiecie co? To na pewno zrobimy. Tu mamy salvage itemki, okej, no to robiłem i słuchajcie tak, odbieramy sobie. Ja oczywiście nie mam premium passa, nie brałem i brać raczej nie będę. W tym wypadku nie obchodzi mnie ten pas. W ogóle sprzedawanie u tego ziomka merchanta dało mi już prawie 11 tysięcy souli. Powiem wam, że naprawdę to idzie. Dodatkowo te questy, to wszystko sprawia, że naprawdę nie ma problemu w zarabianiu souli tak naprawdę. To nie jest jakieś ciężkie jak kiedyś, nie? Kiedyś to był problem, teraz to wiecie, luzik totalny, sobie klikacie i już zaraz jest. Dobra, więc ja tutaj wbiję sobie, halo, auto enchant, dziękuję bardzo. No i wbijmy mu przynajmniej, słuchajcie, Puppet's Nightmare. Czekajcie, czy ja mam w ogóle tutaj to wrzucone? Shadow, Puppet's Nightmare mamy, dobra. Czyli Puppet's Nightmare, Shadow, Overclocked, Vengeance albo Springlock. Zobaczymy, co nam tutaj wypadnie, także chwilunia widzowie, no bo nie będę was tutaj zanudzał. Dobra widzowie, udało mi się wbić Puppet's Nightmare na naszym Alien Helpim, no i lecimy w summonowanie i mam taki plan, że odpaliłem już potki, wiadomo, w ogóle mi one już zeszły i słuchajcie, musiałem iść awka chwilę, no i te potki to zostało nam 14 minut. Nie wiem, czy to się łączy, bo odpaliłem potkę na 2 razy lucka, no i półtorej raza, nie? Tam jest półtorej chyba procent, coś takiego, więc mamy łącznie 3,5% więcej, coś takiego. Nie wiem, jak to wyliczyć dokładnie, bo Apex ma 0 0,02%, Nightmare ma 0,01%, Nightmare prędzej poleci, wiadomo, Nightmare w ogóle ma taki procent jak normalnie Apex tutaj, słuchajcie, zobaczcie to, w tych prezentach, Space prezentach można łatwiej trafić Apexa, bo mamy na Nightmare'a 1% i 0,1% właśnie na Apexa, dlatego musimy koniecznie robić te tutaj taski, żeby dostawać po 9 prezentów, wiecie, tutaj znowu prezenty, znowu prezenty, no i z Event Passa też trzeba wbić ten Event Pass, dostać 100 prezentów plus 30 za darmożkę, czyli 130 prezentów plus tutaj prezenty, czyli zrobimy sobie jeszcze opening prezentowy za, nie wiem, na przykład 200 prezentów, wiecie, jak sobie ogarnę 200, to wtedy będzie fajny opening, a teraz opening robimy za zwykłe księżyce, no i zobaczmy, czy w ogóle nam cokolwiek poleci. Oczywiście robimy to szybciutko, razy 50 i sprawdzamy dzisiaj Alien Helpiego. Robimy to tak tryhardowo, że dosłownie cały czas, wiecie, będę tutaj wrzucał i po prostu summonował po 50. Mamy też ten auto summon, tylko nie wiem, czy on działa. Jak on w ogóle działa? Auto summon. Czy on faktycznie odpala 50? Okej, odpala, chociaż troszkę z takim lagiem, nie? Coś takiego. Chyba wolę sam klikać, bo jakoś tak troszkę laguje. Chyba że, nie wiem, daje laka, że lepiej leci. No nie wiem, Shiny Rider Freddy jako Shiny tutaj. No niestety, widzowie, jak Shiny to Shiny, Cos Plushtrap. Może za to, że tak dużo wydaje i tak dużo gram w tą grę i dawno nie trafiłem Apexa, to taki, wiecie, Apexik Shiny, zapraszam serdecznie, tutaj polecam, zachęcam. No fajnie by było, ale wiecie, to raczej, no ja tak podchodzę z założenia, wiecie, ja zawsze podchodzę tak o, że nie dropnie, nie trafię, no jakoś tak, wiecie, jakoś tak lepiej, no przynajmniej wiem, że jak nie dropnie, to nie będę płakał, w tym stylu, chociaż niektórzy mówią, że właśnie lepiej podejść tak, że na pewno dropnie, musi dropnąć i wiem, że mi dropnie, nie? No zależy, są dwa podejścia takie, jeżeli chodzi o ludzi, no ja mam tutaj to pierwsze raczej, dobra, lecimy dalej. Kolejny summon 50, widzowie, no i tutaj mamy Ridera, Cos Plushtrapa, czyli nic specjalnego, czyli mityczek i Epic. Niestety, widzowie, zakładam, że to będzie mega, mega lipny opening, naprawdę, tak czuję, że będziemy mieli mega problem. Space Summon, no dawaj stary, summonuj to, na co ty czekasz? Ja tutaj potrzebuję Apexa, a ty mnie, nie wiem, przedłużasz mi całą giereczkę. W sensie, wiecie, no przedłuża to, co tutaj robię. I tak, Summon 50 kolejny. W ogóle naprawdę, powiem wam, że ten Apex z wyglądu, już nawet nie mówię statystyk, bo nawet nie znam dokładnie, pewnie są dobre, no ale no bo wiecie, bo to jest Apex, to muszą być dobre. Chyba że to jest najgorszy Apex, no nie wiem, szczerze nie wiem. Wiem tyle, że chciałbym go zdobyć ze względu na wygląd, bo naprawdę bardzo ładnie wygląda. Ten design jest mega dobrze zrobiony, dlatego tutaj, no nawet ze względu na wygląd po prostu to mnie interesuje, nie? Dlatego mnie ten Apex interesuje, nie dlatego, że nie wiem, bije tam tyle i tyle. Jest to Apex, wiadomo, że Apexy zawsze, wiecie, zawsze w cenie, zawsze chce się trafić. No i tutaj próbujemy oczywiście. Postanowiłem, że ten opening taki zrobię za te 200 tysięcy, niecałe, ale jednak. No i bo słuchajcie, chcieliśmy jeszcze tego Alien Helpiego, nie? Tak to by było 200 koła, ale wydaje mi się, że to, co musimy zrobić, to otworzyć około 200 prezentów w kolejnym odcinku i z tych prezentów próbować trafić tego Apexa, bo słuchajcie, tutaj nawet nie mogę trafić Nightmare'a, na którego mamy 0,01% i dosłownie zobaczcie, że przy tylu summonach, nawet licząc poprzednie odcinki, ani razu nie poleciał nam Nightmare, jeżeli dobrze pamiętam. Zaraz zobaczymy, mogę sobie wpisać tą Mangle.
Ale wydaje mi się, że nie. Żaden, widzowie, Nightmare nie poleciał nawet raz, nie mówię teraz, ale też w poprzednich odcinkach, jak nawet mieliśmy tego buga, że się nam ciągle, wiecie, odnawiały te księżyce, no i dosłownie mogłem ciągle otwierać, tak naprawdę robić opening i bardzo dużo tego zrobiłem jak na początek grania, no i nadal, wiecie, nadal nic to za bardzo nie dało, także szczerze powiedziawszy, no to nie wierzę, że z tego openingu ludziom tak łatwo poleciały te apexy. To musiał być jakiś błąd, nie? Naprawdę, przecież to jest totalnie chore. To jest 0,002%. To jest tak mały procent, że trzeba być gigafartem, żeby to trafić i wydaje mi się, że jakbym poszedł na plazę i wiecie, po prostu potradował, albo w jakiś inny sposób zarobił sobie, czy to farmieniem prezentów, sprzedawaniem u merchanta. O, Android Mangle! Mamy pierwszego Nightmare'a, widzowie. W końcu mamy Nightmare'a, czyli przynajmniej pojawił się Nightmare po takim dużym summonowaniu. No dobra, w sumie spoko. Zobaczmy, czy już ją mieliśmy, bo raczej nie. No tak jak mówiłem, nie miałem jej w ogóle. Nightmare, którego jest 17,5 tysiąca, to i tak niedużo. Splash Continuous, 20-30 range'a, 0,25 cooldownu i damage 1400, 2200. Wiecie, co zrobimy? Weźmiemy też tą postać, żeby sobie zobaczyć, jak ten Nightmare działa. Oczywiście też mu wbijemy za chwilkę jakiś Puppets Nightmare, cokolwiek, wiecie, takie podstawowe, najbardziej bezpieczne enchanty, żeby cokolwiek tam więcej robił. I zobaczymy, jak nam pójdzie. I teraz tak, 50 summonu, dawaj stary, lecimy dalej. Jak już mamy Nightmare'a, to wydaje mi się, że zbliżamy się do Apexa, widzowie, na pewno, chociaż to jest jeszcze jedno zero więcej, więc tak naprawdę, no i to wiecie, no naprawdę, jedno zero więcej po zerze, czyli no trafienie tego graniczy totalnie, wydaje mi się, z cudem i no nie zdziwię się, jak totalnie go nie trafię, ale pamiętajcie, że ja się nie poddam. Później jak zrobię tego pasika premium, będę miał około 200 prezentów, bo dodatkowo też porobię te taski, czyli 200 do 250, może nawet 300 prezentów zbiorę i te space prezenty otworzymy sobie razem, widzowie, na odcineczku i zobaczymy, jak nam pójdzie, wiecie, czy po prostu poleci ten Apex, czy nie poleci Apex. Jak nie poleci, spróbujemy go kupić za to, wiecie, żeby jakkolwiek tego Apexa przetestować. Fajny event na pewno, spoko się zbiera te księżyce, nie jakoś długo, no ale jednak trafienie takiego Apexa w takim openingu to jest giga trudna rzecz. Najlepiej po prostu otwierać space prezenty, czyli robić taski, tak? I robić też pasa. Najlepiej mieć pasa, wiecie, no jednak pasa premium. I nie wiem, czy oni nie wprowadzili czegoś takiego jak w SpongeBobie, że od teraz można tego pasa jakby, wiecie, odświeżać bez robuxów, bez wydawania robuxów. Chyba że czegoś takiego nie ma i ja się pomyliłem jakoś, wiecie, błędne info gdzieś mi tutaj wpadło do uszu. <laughs> Normalnie do uszu wpadło, wiecie, gdzieś tam usłyszałem, a to tak naprawdę nieprawda. Bo może gdzieś tam, wiecie, pomyliłem ze SpongeBobem, no ale kwestia jest taka, że raczej chyba nie można odświeżać tutaj pasa. Znaczy, ja pamiętam, że dało się, ale za Robuxy się odświeżało. Jak ma się premium pasa w FNAFie, to można było za Robuxy odświeżać. W SpongeBobie, nawet jak wytradujecie tego pasa, nie kupicie za Robuxy, to i tak możecie sobie, wiecie, o, już nawet nie mogę otworzyć, patrzcie to, dobra, to dyszkę otworzymy. Chociaż po dyszku to tak, wiecie, no nie chce mi się otwierać po dyszku. Mamy shiny, Okej, Cos Plushtrap, kolejny Rider Freddy, no Rider Freddy, Rider Freddy, dobra, wiecie co, to nie ma sensu, idziemy chyba testować postacie, bo naprawdę, patrząc na ten opening, no to mi niedobrze, nie? Nie, nie, ja nie otwieram, widzowie, tak jak wam mówiłem, nic nie trafiłem, lecę wbić dla Mangle tutaj coś fajnego, dla tej Android Mangle i zobaczymy sobie, jak te dwie postacie dają radę. No, jest mi przykro, że nie ma Apexa, wiadomo, no to jest oczywiste, no ale dobra, zróbmy jakiś enchancik, zobaczmy, jak to wygląda. No i słuchajcie, też się wbiło oczywiście Puppet's Nightmare, mamy też questy do odebrania, także odbieram. Chyba weekly też zrobiliśmy na te summony, prawda? 2,5 tysiąca. Bardzo, ale to bardzo ładnie, bardzo dużo. I słuchajcie, mamy też kolejny poziom tutaj w pasie. Co prawda ja go nie robię, ale tak, co do pasa eventowego, czy można go odświeżać, widzowie? Możecie mi napisać, bo ja faktycznie do tego akurat nie ogarniam. Chyba że zobaczę i coś tutaj mi podpowie ta gierka. Jak to wygląda? Skip level? No nie wiem, jak wbijemy, to zobaczymy. Mamy climb all, ok. W ogóle na górze mamy climb all. Dobra, nie <laughs> widziałem tego, ale ja wolę nawet odbierać, wiecie, osobno każdy, bo mam wtedy większy fun. I zagrajmy Space Game, uwaga, który game na przykład 2, Night 2, żeby robić misję. Dobra, więc poróbmy sobie misję przy okazji testowania tych postaci. Zobaczmy, jak one wyglądają. Taska też zrobimy, bo wiecie, musimy bossów poubijać. No jak najbardziej będę zbierał teraz space prezenty, bo jak widać, otwieranie, robienie openingu za księżyce totalnie nie ma sensu, naprawdę. No przynajmniej dla mnie, ja nie mam farta do tego, wolę otwierać te prezenty, to bardziej oddaję. Jak otwieram prezenty, to wiecie, na przykład trafiłem Coffee Machine, trafiłem Oldmana. Przy prezentach wiadomo, no większa szansa, no to ja mam też większego farta, to jest takie oczywiste, no ale naprawdę jakoś przyjemniej się otwiera, także szykujcie się na odcinek z 200 albo do 300, no albo 300 prezentów. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, ile nazbieram, w każdym razie, widzowie, postaram się dużo nazbierać. No jak nazbieram, no to będziemy sobie ogarniali odcineczek. I teraz tak, dajemy speeda na dwa razy, znaczy na półtora chyba to jest, bo generalnie jak damy trzy kreski, to wtedy dwa razy speeda mamy, coś takiego to było. No i zobaczmy tego aliena, czy jak on tam ma, czy on w ogóle cokolwiek uderzy, zobaczmy. No dobra, tak wiecie, uderzył, że dosłownie nic nie uderzył. Dobra, musimy im pomóc tutaj Nightguardami, bo ja to przegram przecież, ja tutaj zaraz, wiecie, totalnie przegrywka będzie i tyle. No powiem wam, że raczej to jest totalnie taka postać, która mi tutaj się nie przyda. No, zobaczcie jej staty. Dosłownie zobaczcie staty. 2550 obrażeń, 37,5 range'a, 1,6 cooldownu i zadała, patrzcie, ile zadaje, prawie nic, nie? Naprawdę, prawie nic. Dodajmy jeszcze księżniczkę, żeby zboostowała ich tutaj i uwaga, mamy 3825, 56 i 3 range'a, no i troszkę niby więcej teraz nabijają, ale nadal, widzowie, nadal moim zdaniem to jest mega, mega słabo. No naprawdę nie wygląda to dobrze. Mangle też możemy postawić, zobaczmy, jak ona nabija. Na maksymalnym poziomie 4950 obrażeń, 67,5 range'a z boostem, pamiętajmy, 0,25 cooldownu. Okej, Mangle, czyli ten Nightmare, dobra, zespidujmy to, faktycznie daje już radę. To wygląda już lepiej, to wygląda naprawdę lepiej. Dostawmy jeszcze Oldmana, bez tego byśmy przegrali moim zdaniem. Naprawdę, to jest najgorsze, że totalnie to nie oddaje niestety. No ale byłem pewien, że taki Nightmare, ani taki Alien Helpy nam za dużo nie da. To jest niby starter, wiecie, on nie jest drogi, 450, ale to jest starter, którym raczej nikt nie będzie grał. No z powodu, wiecie, dużych cooldownów, no i ręcz, no jest spoko, ale to na buście oczywiście. Ma też więcej obrażeń od takiego Nightguard Aftona, ale Afton ma mniejszy cooldown. Te cooldowny prawie 2 sekundy na starterze, moim zdaniem skreślają tą postać totalnie, nie? To jest moje zdanie, wiadomka, nie musicie mieć takiego samego, ale jakoś mi to tutaj w ogóle nie siedzi, nie podoba mi się. Także ogólnie jakbym miał ten test podsumować, no to Alien Helpy mega słabo jako starter, są lepsze. No jest po prostu o wiele więcej lepszych starterów, a Android Mangle całkiem okej, niby tutaj milion zaraz, wiecie, obrażeń nabija, chociaż oni mają już po 8 milionów, ale to są apexy, pamiętajmy. Więc Nightmare, który robi prawie milion, ten tutaj pierwszy postawiony, no to nie tak źle. W tym wypadku, przyznaję, całkiem niezła postać, nie? Ale ogólnie, no będziemy, widzowie, otwierali te prezenty, musimy zdobyć Apexa, tego Scotta kosmicznego. To jest moje tutaj, wiecie, to jest mój cel teraz na tą giereczkę, także szykujcie się na kolejny potężny opening i tam mamy 0,1% na właśnie Apexa, także zakładam, że pójdzie nam po prostu o wiele łatwiej, tak? Mam nadzieję, że wyleci na odcinku, że będziemy mieli fajny odcineczek, bo tutaj dzisiaj, no przetestowaliśmy coś słabego. 200 tysięcy księżyców jak nabije, to też przetestujemy ten drugi ekskluzyw, no ale ogólnie, wiecie, najbardziej zapatruję się na tego Apexa, Scrap, Hip, Scrap Hep, Mangle, coś takiego. Ona w ogóle stoi w miejscu, patrzcie, to jest zbugowane, ona tak stoi, no rozwalą ją nagle i siema, tak leci jakby, nie wiem, się ślizgała, <laughs> mega śmiesznie to wygląda. Także dzięki, widzowie, za obejrzenie tego odcinka, do następnego potężnego openingu, lepszego openingu, siemanko.